Cześć! Chcę Wam pokazać mieszkanie na wynajem przy ulicy Mławskiej, przy samej Operze, więc w zasadzie jest to centrum Białegostoku. Mieszkanie ma czterdzieści cztery metry kwadratowe, salon wraz z kuchnią, sypialnia, hall oraz łazienka, od której zaczniemy prezentację. Zapraszam. W łazience jest spora kabina prysznicowa, mamy ogromny grzejnik, na którym możemy suszyć e, ubrania, oczywiście W C oraz miejsce na pralkę. Dla najemcy, który zdecyduje się wynająć to mieszkanie, pralka mm, będzie już w cenie wyposażenia. Zapraszam dalej. W korytarzu mamy dwie ogromne szafy typu komandor, szafy przesuwane, które pomieszczą zimowe kurtki, zimowe buty, jak również rzeczy, które nie muszą stać na wierzchu, na przykład deska do prasowania. Zapraszam Was do sypialni. W sypialni łoże małżeńskie, dwie szafki nocne, dwie komody i generalnie spokój i cisza. Dla osób, które potrzebują wyciszenia i relaksu, jest tutaj idealnie mm, stworzony pokój. Są wszędzie dwuczęściowe okna, w których e, widnieją rolety. Latem można oczywiście zasłonić po to, żeby mieszkanie się zbyt nie nagrzewało. Zapraszam do salonu wraz z kuchnią. Tutaj faktycznie czuć przestrzeń. E, Strefa relaksu, mamy na wyposażeniu telewizor, stolik kawowy, sofa, która się również rozkłada, żeby na przykład przenocować gości, stół, przy którym możemy zjeść obiad oraz pozostaje nam kuchnia. W kuchni nie brakuje nam niczego, jest nawet ekspres do kawy, o zmywarce i piekarniku nawet nie muszę wspominać. Jest też sporo przestrzeni, jest też miejsce na przykład na postawienie małego stolika, jeśli będzie oczywiście taka potrzeba. Nie wspomniałem Państwu o ogromnym tarasie. Niestety dziś pada deszcz, więc nie jestem w stanie tego Państwu zaprezentować. Natomiast chętnie zaprezentuję go na prezentacji mieszkania na żywo. Zapraszam, do zobaczenia.